Dzisiaj dzieciaki przypomniały sobie, że mamy e, trochę Lego tam na górze, na, na górze, na strychu. E, przyniosły, zobaczcie, ile tego mamy i tu jeszcze mamy pół torby. E, I wzięły się za układanie. Mieliśmy włączone e, świąteczne e, pioseneczki. E, no ale musimy tutaj, nie możemy tu włączać muzyki, więc, e, więc nie będzie tak klimatycznie, ale leci w tle świąteczna muzyka i oni sobie siedzą i układają. Błażej, coś się zasłaniasz? <laughs> To wy na razie segregujecie, tak? Tak. No dobra, to segregujcie. Kto tam siedzi? <laughs> Kto tak siedzi ładnie tutaj? Co ty tam wyglądasz? Kogo tam czekasz? Mikołaja czekasz? Co? <laughs> Mikołaja czekasz? Tak? Mój malutki, kochany. Tak? Taki jesteś zadowolony? Nikuś? <laughs> Tak? Moje słoneczko. Dobra, a ja wam pokażę, yy, pokażę wam, co dzisiaj robię. Yy, robię zupkę taką jarzynową. Yy, moja teściowa świętej pamięci bardzo ją lubiła. I teraz się śmiejemy, że to jest zupka babci Ali. No a pokażę wam, którą, yy, którą właśnie mieszankę wiosenną wam polecam. Yy, to właśnie tą z Biedronki i no chyba taka dla mnie najlepsza, siedemset pięćdziesiąt gram. Nie wiem, nie pamiętam, ile ona kosztuje, ale zawsze ją kupuję. E, tu są też brukselki, których nigdy nie lubiłam, a teraz e, po prostu tylko e, szukam w garnku, <laughs> żeby sobie nałożyć. Naprawdę serio, nigdy nie lubiłam tych brukselek, mimo to, że kapustę na przykład bardzo lubię i na surowo, i jakiś bigos, i gołąbki, no uwielbiam wręcz. A ta, jakoś mi nie szła ta brukselka, a teraz... A teraz polubiłam i no, i bardzo lubię. I na taki garnek ja przeważnie daję dwie, chociaż dwie to trochę jest za dużo. No dzisiaj dałam jedną, bo dodam jeszcze ziemnioków dużo, bo u mnie też ziemniaczków dużo jedzą w zupie. Mm, więc tak, już tutaj sobie zaczęłam obierać, ale to do drugiego dania, bo jeszcze zrobię mielone, zrobię mięsko takie w sosie ciemnym, z kluskami śląskimi, więc muszę ugotować ziemniaki. No i jeszcze za chwilę po, poobieram tutaj trochę właśnie ziemniaków do zupy. No i ja przeważnie robię zupy na kurczaku. Nie miałam dzisiaj, miałam tylko taki kawałek boczku, znaczy boczku mam dużo akurat w zamrażarce i miałam boczek i taki kawałek boczku wrzuciłam. No i tak gotuję się. Gdzie te moje brukselki? <laughs> Nie widać. Ale ja teraz naprawdę bardzo lubię. Uwielbiamy tą zupę. Może nie wszyscy, bo Błażej nie je, Aleks nie je, ale ja, Maja i Piotrek to mm, taki garnek to wmucimy raz, dwa. A jak widzicie, ja już mam tutaj trochę powyciągane. E, ostatnio Wam pokazywałam Właśnie niektóre dekoracje e, i już sobie tutaj zaczynam ustawiać. Oczywiście to nie będzie tutaj wisiało, e, ale że mam ułamane mm, rączkę od piekarnika, to musiałam tutaj na chwilę powiesić. No i jeszcze zniosłam ten wianuszek, który też widzicie u mnie co roku. E, teraz jakbyście chcieli taki kupić, to w Pepco jest za pięćdziesiąt albo za czterdzieści pięć złotych, jakoś tak. Tylko tamten ma już światełka. Mój nie ma światełek, więc ja co roku muszę się tutaj e, męczyć, żeby e, okręcać ten... Męczyć, ale ja się męczę, jejku, jakbym z dwie tony węgla przerzuciła. No, <laughs> ale okręcam co roku lampeczkami i w tym roku okręcę sobie tymi. No i tą dynię muszę schować, bo dynia jest jeszcze nieświąteczna, ale nie mam w co wrzucić orzeszków, więc wrzuciłam do dyni. No i ja uwielbiam w ogóle te drucikowe, nie? One są za dziesięć czy za piętnaście złotych w Pepco, ale są po prostu świetne. Polecam Wam naprawdę do takich, do takich właśnie dekoracji. No i tutaj też fajnie by było założyć takie lampeczki, ale już na pewno nie te długie, bo to będzie przesadnie wyglądało. Krótkie też możecie dostać bez problemu w Pepco czy w Kiku. No, warto się zabezpieczyć, bo, bo powiem Wam, że zaraz nie będzie. Dzisiaj byłam, dzisiaj byłam właśnie w Pepco i widzę, że ludzie zaczęli tak robić zakupy, że to jest po prostu szok, a tam, gdzie sprzedają choinki, no to też już stało kilka samochodów. Więc oficjalnie zaczęło się, słuchajcie, zaczęło się. A ja gotuję zupkę. No i później jeszcze Wam coś pokażę, bo zniosę jeszcze kilka rzeczy z góry, więc Wam pokażę, co jeszcze mam. Wiedzą, ja nie wiedziałam, no już jakiś czas wiem, ale sprzedam Wam patent, co zrobić, żeby ziemniaki nie wykipiały i naprawdę jak to zrobicie, to możecie sobie nawet wyjść na podwórko, coś tam porobić i bez problemu, bez problemu mm, nic Wam z gara nie wyjedzie, to jest gwarantowane, tylko dobrze musicie nasmarować. Bierzecie olej, nie wiem, czy to widać? Widać? Czekajcie, może trochę odsunę. Bierzecie olej, bierzecie papier, albo, no nie wiem, albo jakąś chusteczkę, albo nie wiem, kawałek wacika. Najlepiej zrobić to jest zanim się włączy, bo teraz tutaj te ranty są gorące. Jak są zimne, to możecie nawet na palec i dookoła przejechać po prostu olejem. E, ja zapomniałam zrobić właśnie e, zanim włączę gaz, więc zrobię teraz. I bez problemu sobie tutaj naokoło jedziecie olejem i nic Wam nie wykipi. O, tak nasmarowane zostawiacie e, i ziemniaczki się gotują i możecie sobie coś innego robić, nie wiem, gdzieś, wiecie, no czasami jest tak, że coś musimy posprzątać, jak ziemniaki się gotują, czy gdzieś tam wyjść na chwilę, e, a tutaj przychodzicie i fontanna, nie? E, także ja tutaj taki patencik dla Was, <laughs> vlogmasowy patencik Wam pokazuję e, przy gotowaniu, żebyście byli przygotowani. Gdzie zaczęły się gotować, jest piana, e, a nic z garnkami nie wyjeżdża, więc No, taki patencik. A ostatnio miałam dużo więcej tej piany i też mi w ogóle nie, nie wykipiało, więc super. Przyniosłam sobie tutaj, żeby w ciszy i w spokoju Wam nagrać, co jeszcze przytargałam ze strychu świątecznego. A tutaj mój gościu, gościu, Nikuś. <laughs> U Mai się położył, on będzie siedział ze mną. Będziesz pokazywał ze mną dekorację? Tak? Dobra. Zaczynamy! Ustawię tylko kamerę i już będę Wam pokazywała, co mam w drugim e, kartonie, drugim pudełku, a jak nie widzieliście, co mam w pierwszym, to cofnijcie się, bo w moich vlogmasach e, już jest. Większość tam było pepkowych takich kubeczków, różnych takich pierdółek, e, ale fajne rzeczy, więc warto jest obejrzeć. Dobra, ja tu ustawiam i zaczynamy. Dobra, mam nadzieję, że dobrze mnie będziecie <laughs> widzieli. Misiu jaki smutny leży. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to jest e, taka kula. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. <laughs> Przyniosłam ją ze strychu, więc tam było zimno i ona zaczyna się tu ogrzewać, więc, więc zaczyna parować. Ale ona ma jeszcze, słuchajcie, tutaj możecie ją nakręcić e, i ma te swoje melodyjki. Dobra, odstawię ją. Co mam jeszcze? To kupiłam w Tedim i przecięłam na pół. Ten, kto mnie ogląda, to wie, że ja to y, kładłam na półeczki w kuchni, więc mam takie gałązki. Nie wiem, gdzie je w tym roku położę, może gdzieś zaczepię. Będzie ładniej to wyglądało, może dodam jakieś bombeczki, jakiegoś jelonka. Zobaczymy, zobaczymy co mi, e, co mi e, przyjdzie na myśl. E, Pisałyście mi e, wczoraj, jedna z Was pisała mi, że szkoda, że nie pokazałam, jak robię te choineczki, które Wam pokazałam. No i tak nie pomyślałam, żeby to nagrać, ale następnym razem, jak coś będę tworzyć, to Wam nagram. Jeżeli chcecie takie rzeczy, to Wam po prostu pokażę. Dobra, odłożę sobie tutaj i powiem Wam, że ja otworzyłam ten, to pudełko i mi tak ładnie pachnie. Ja mówię, co mi to tak pachnie? I już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, to było z jakiej Apar Home, Christmas Time, ta świeca. I ona, mm, ona jest po prostu, szkoda, że nie możecie poczuć zapachu, naprawdę, ona jest przecudowna. Ja ją w tamtym roku już paliłam, jak widać. Za chwilę ją odpalę, bo ona pachnie tak pięknie. Poczekajcie, może tu będzie napisane, czym ona pachnie, żebyście wiedzieli. Ale ja tu czuję normalnie pomarańcze. Świeca zapachowa, czas y, przechować suchym, chłodnym. Y, nie, tutaj nie ma. Ale jak wejdziecie na, na stronę i wpiszecie sobie nazwę tej świecy, Christmas Time, <laughs> czy tu nie ma?
Nie. To y, wyświetli Wam się pewnie opis, y, wyświetli Wam się pewnie opis, y, jaki zapach ma ta, ta świeca. Ale jest po prostu przepiękna. A, zaraz ją odpalam. Dlatego tu wszystko tak pachnie w tym pudełku. Ja się zastanawiałam, co tak pachnie tutaj. Wzięłam jedną rzecz, mówię, jejku, czym to tak pachnie? A to tą świecą. Widzicie, jak fajnie ona, jak fajnie i rok czasu leżała w pudełku na strychu. I jest taki zapach, że wszystko przesiąkło. Dobra, następną rzeczą jest taka wielka choinka. Ja już ją sto lat temu kupiłam w Pepco, no ale taką mam. Nie ma ceny. <laughs> Nie ma ceny. Wszystko jest oczywiście do umycia. Ja to nie mogę, jak przychodzi to wszystko z góry, mimo tego, że to było w pudełku, to jakoś to czuję, że to jest brudne i e, ja w ogóle tak, tak dziwnie e, reaguję. Jak przyjeżdżam ze sklepu, to pierwsze co to myję ręce, bo uważam, że mam tyle brudu na rękach, że to jest po prostu szok. I na pewno tak jest. Szukam, czy jest jeszcze jedna. Jest, bo mam jeszcze, jeszcze jedną małą. Nie wiem, czy wszystko będę w tym roku wystawiała, ale chcę Wam tu pokazać. Zobaczcie. Tu mam jeszcze taką małą do kompletu i gdzieś tam one stały. Nie wiem, czy w łazience stały w tym roku? Nie pamiętam. Gdzieś stały złote choineczki, więc jest mała i duża. Cen nie pamiętam, nie pytajcie. Słuchajcie, położę sobie tutaj, tutaj na razie. O, może u Mai będą stały. Zobaczcie, już Wam tu pokażę. Może u niej tu na komodzie postawię. Ona za bardzo nie chce takich dekoracji e, świątecznych, ale może coś tam się skusi. Mam tu choinkę, którą miałam już e, dawno, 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 bardzo dawno temu. <laughs> E, bardzo dawno temu była kupiona. Już jest trochę powyginana, jak widzicie, no bo jak ją wsadzę tutaj, mm, wsadzę tu do pudełka, no to ona się tak odkształca, ale bez problemu, słuchajcie, ja ją myję i ona tak pięknie jest ośnieżona i ładnie wygląda. I ten brokat, o dziwo, on tyle już lat opada, a zobaczcie, ile jego jest jeszcze. No, bardzo ładnie wygląda. Jak ktoś lubi srebrne dekoracje, kiedyś byłam w ogóle maniaczką srebrnych dekoracji, miałam wszystko srebrne. Srebrno-białe w ogóle na święta. O Jezu, jak to pachnie. To, ym, no, nie wiem, co chciałam powiedzieć, ale dobra. Ale normalnie wszystko pachnie, nawet ta choinka. E, także ja tą choineczkę kupiłam w Anglii. Gdzieś powiem Wam na używaku. Dobra. Następną rzeczą jest, aha, bo tu mam y, dwie części do tego i to <laughs> bardzo lubię, to też przywiozłam z Anglii. Poczekajcie, trochę przetrę, bo tutaj się sypią te choinki, to wszystko tutaj jest obsypane. I przede wszystkim to zaczyna mi, wiecie, odparowywać, że tak powiem. Dobra, poprzecieram tak delikatnie. I tu mam takiego renifera, jak widzicie, <laughs> srebrna gwiazdka, no wszystko, a i srebrne jeszcze rogi, wszystko lubiłam srebrne. I tu możecie coś włożyć, tam mam akurat bombkę, wsadziłam, żeby się nie zbiła. E, I też nie pamiętam, ile ja za to dałam, ale myślę, że też właśnie ja dużo rzeczy kupowałam na takich używakach, bo tam, tam jest, są bardzo popularne te sklepy i tam możecie znaleźć wszystko za grosze. No i ja dużo rzeczy właśnie pokupowałam na takich używakach, więc tego renifera też mam z używaka. A nie, on pamiętam, kosztował trzy, yy, trzy funty, to pamiętam akurat z tego. No, czasami jakąś tam cenę czegoś pamiętam.
Dobra, mamy tutaj następnego renifera, to był renifer z Pepco i tu było jeszcze takie światełko, że on świecił i to było dla chłopców do pokoju, więc e, tu taki reniferek. E, co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie. Oczywiście mam świeczki, ale świeczki już myślę, że, że chyba się nie nadają, bo one były białe. Czekajcie, tutaj jest jeszcze taka laseczka zrobiona. E, One były białe, no ale z racji tego, że stoją tyle czasu na górze, no to one zrobiły się takie żółte. Może w kamerze to dobrze wygląda, wygląda jak taka świeczka Ekri, ale tak na żywo to nie wygląda jak Ekri, tylko ona po prostu jest żółta. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie widać tego, tu widzę w podglądzie. I tu mam jeszcze jedną, ta jest bardziej żółta. Więc przydadzą się na pewno gdzieś tam, jak na przykład światła zabraknie, nie? Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Mam konika. Konika kupiłam w, słuchajcie, w Tedim. W Tedim są też bardzo ładne dekoracje. Muszę tu poprzecierać, bo ten śnieg się wszędzie tu osypał. A, już wiem z czego ten, z gałązek ten śnieg. No dobra, niech będzie. A więc mam tutaj takiego konika. On mnie kosztował chyba piętnaście złotych. Tak, piętnaście złotych, bo jest jeszcze cena tutaj. E, więc e, możecie dostać je. W tym roku też są i są chyba mniejsze i większe. E, no i on sobie tam gdzieś stał chyba u mnie na blacie w kuchni. Taki konik na biegunach, na kółkach. Dobra, dalej, dalej mamy, aż się dziwię, że pies nie ucieka, bo mój pies nienawidzi tych bąbelek. On w ogóle nie lubi żadnego strzelania. Jak chłopcy gdzieś tam mają jakieś pistolety, to on po prostu ucieka, on się boi, e, nie lubi tej, nie lubi tej folii. Jest taki anty, nie? E, dziwię się, że jeszcze nie dał dyla stąd. Mam tutaj kulę, ale ona też jest zaparowana, a one były chyba kupione albo właśnie w Tedim, albo w Pepco. Dla dzieciaków kiedyś kupiliśmy i zostały dwie, nie wiem gdzie jest trzecia. Z Pepco mam również kubeczek i one były w dwóch kolorach. W tamtym roku chyba sobie go kupiłam. One były w dwóch kolorach i tu jest taki i był jeszcze zielony. Ten chyba mi się bardziej podobał. No nie piłam nigdy z niego, może coś się napiję. O, jeszcze nawet powiem Wam cenę, dwadzieścia złotych kosztował. <laughs> Widzicie, nawet jest cena, bo ja z tego kubka nie piłam, więc tutaj nic nie odrywałam, tylko postawiłam go jako dekorację. Więc e, tak to wygląda tutaj. Fajny jest ten kubeczek, podoba mi się. W tym roku też widziałam, ale na początku, bo później już, e, później już tych kubeczków e, nie było. E, co Wam jeszcze pokażę? Wczoraj Wam pokazywałam, e, wczoraj, przedwczoraj Wam pokazywałam takie e, gadżety e, właśnie do łazienki też do postawienia, pod mydełko. No to tutaj mam też pod pastę, nie? Ale ja nie kładę nigdy na tym pasty, tylko gdzieś to sobie ustawiam po prostu e, i też to robię jako dekorację, albo po prostu to położę i tyle. No i też fajny akcent taki, no, taki świąteczny, nie? Mikołaj. Dobra, bo już mi się tutaj zapełnia, zaraz mi coś poleci. Mam coś, o czym często mówicie, że nie ma w sklepach, na przeglądach na przykład. Eee, Że nie ma. No właśnie. Ym, I że właśnie powinnam takie rzeczy pokazywać, no ale jak nie ma, to nie pokażę. Jak są, no to pokazuję. Więc Wam pokażę tutaj, jak ja mam tutaj szopkę. Jedno skrzydełko mi odpadło tutaj od aniołka, ale to nic w ogóle mi to w niczym nie przeszkadza. I e, kiedyś właśnie ktoś mi w komentarzu napisał, że, ym, że powinnam zamiast tych dekoracji to kupić sobie szopkę. Słuchajcie, szopkę mam, szopkę mam już od dziesięciu lat, tą samą, nawet dłużej, słuchajcie, dwa, albo będzie dwanaście, albo trzynaście lat. Mam tą samą szopkę i co roku jest wystawiana, więc możecie sobie zobaczyć. Ja kupiłam w Anglii, e, w sklepie B M. Jak ktoś mieszka za granicą, to w B M ja kupiłam właśnie tą szopkę. E, kosztowała trzy dziewięćdziesiąt dziewięć funta, nawet jest jeszcze cena. No, muszę to wszystko poprzymywać i będzie ten, ale ja uważam, że jest śliczna. Nie widziałam rzeczywiście w Polsce tutaj, przynajmniej po tych sklepach, po których chodzę, nie widziałam e, takiej szopki, a szkoda. A powiem Wam, że szkoda, bo dużo osób właśnie szuka. No i pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, które są do kuchni, która mi będzie super pasowała do, em, e, która będzie mi super pasowała do tamtej deski renifera, którą zakupiłam w Sinsayu. E, to jest deska choinka i ja tą deskę kupiłam na pewno też w Pepco, <laughs> bo ja dużo rzeczy kupiłam w Pepco, e, więc tu nawet ta deska pachnie tą świecą. E, więc tutaj mam em, taką deskę drewnianą i będę ją stawiać właśnie gdzieś tam w kuchni koło tej deski e, reniferowej. I do tego jeszcze mam, przepraszam, zapowietrzyłam się, do tego jeszcze mam, słuchajcie, taką szpatułkę i ta szpatułka, nie, nic z nią nie robimy, nie używamy jej, po prostu wsadzam ją tam, gdzie mam swoje, e, swoje wszystkie łychy drewniane i ona też fajnie wygląda. Więc tak wygląda następne pudło e, moich dodatków, moich dekoracji. Tu mam jeszcze jakąś, jakąś pocztówkę, słuchajcie, ja lubię zostawiać takie rzeczy. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt życzę Wam. Co? Wszystkiego dobrego. Któryś z chłopców pewnie, na, pewnie zrobił na święta i przyniósł. <laughs> Ja lubię zostawiać takie rzeczy. Później jak będą starsi, to im będę to pokazywać. Będę im pokazywać to. Lubię, lubię zostawiać jakieś rysunki, co robili. Nawet mam z przedszkola, z zerówki pozostawiane, więc będą mieli fajną pamiątkę. Tu tak ponaklejali. No fajnie, mi się podobają takie rzeczy. Powiem Wam, że ja wolę takie prezenty niż jakieś takie materialne. Słodkie są, normalnie są słodkie. Więc tak to dzisiaj wygląda. Tak wygląda mój następny vlogmas. Jeżeli Wam się podoba, no to zapraszam Was na jutro. Dzisiaj już będziemy kończyć. Koniec. Nikuś. Nikuś zasnął, więc się z Wami nie pożegna. E, odpoczywa sobie tutaj. Nikuś. Dobra, niech śpi. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.